Bartłomiej Cebula.
Dzień dobry, Marcin Brzuścik, witam w pierwszym odcinku Kulinarnego Biura Śledczego.
W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o klasycznym daniu włoskim yy, carpaccio.
Mhm.
Ten carpaccio to carpaccio.
Dobra, może przede wszystkim powiedzmy, gdzie w ogóle się znajdujemy i co robimy, co to jest.
Co robimy? Otóż znajdujemy się w restauracji Popina w Opolu. Nazywamy się, a tak naprawdę nasz program
Kulinarne Biuro Śledcze.
Dlaczego Kulinarne Biuro Śledcze? Dlatego, że będziemy rozpracowywać, opowiadać ciekawostki, zabierać Państwa w różne podróże.
No, będziemy na tropie dobrego jedzenia.
Będziemy na tropie dobrego jedzenia, ale nie tylko. Też będziemy mówili o winach, o alkoholach, o drinkach, ich historiach.
No i przy okazji reklamowali naszą restaurację.
Też i pub będziemy reklamowali. A dzisiejszy odcinek dotyczy carpaccia. Może trochę o historii. Co wiemy o historii? Od czego zaczynamy?
No, no dobrze, to zacznijmy od tego carpaccio właściwego, o jedzeniu, a później dojdźmy skąd i po co, dlaczego.
Mamy trzy punkty. Czyli carpaccio, czyli co? Najpierw co to jest carpaccio?
Co to jest carpaccio?
Carpaccio, klasyczna przystawka włoska, e, zimna, składająca się przede wszystkim z polędwicy wołowej lub też cielęcej. Powiemy o klasyce, ale to za chwilę. Ale dodatki są spotykane różne. Jest i rukola, i parmezan, i czasami surowe kapary, i surowe pieczarki.
Kapary,
Różne są wariacje.
trufa,
Trufle. My podamy przepis i przygotujemy razem z Marcinem dla Państwa carpaccio takie, które było podawane u nas w ostatniej karcie, czyli karcie jesień.
wiosna.
Wiosna. Whatever. Wiosna dwa tysiące czternasty. No a teraz trochę o historii, bo jak już jesteśmy to biuro śledcze, to trochę pośledźmy tą historię. To co, zacznijmy od miejsca, gdzie powstało.
Tak, no, w Wenecji. Internet mówi, że w Wenecji.
Internet i ludzie mówią, że w Wenecji, w barze Harry's Bar. Jak to było? Ty tam byłeś w tej Wenecji?
Tak, byłem w Wenecji trzy razy albo cztery, ale nigdy w Harry's Baru bynajmniej żyłem.
W każdym razie jest Harry Bar, rok około tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego, pięćdziesiąty pierwszy.
pięćdziesiąty pierwszy dokładnie.
Do Harry's Baru przychodzi pani hrabina,
Hrabina lokalna.
lokalna hrabina.
Zaraz po wizycie u, u lekarza.
U lekarza. Gastrologa najprawdopodobniej.
Coś możliwe, coś na rzeczy. Tego żeśmy jeszcze nie rozpracowali, ale dojdziemy do Państwa do tego, jaką chorobę miała e, owa hrabina. E, przyszła z zaleceniami dietetycznymi kucharz, szef kuchni e, Harry's Baru, czyli pan Giuseppe Cipriani, stworzył danie, prawda?
No, stworzył to danie, no to znaczy tak naprawdę, znaczy powiedzmy sobie tak, no w samym carpaccio nic jakby odkrywczego nie ma, bo yy, serwowanie surowego mięsa z dodatkami to już wcześniej się pojawiało.
No tak, no słynne włoskie carne cruda.
Jako carne cruda, yy, tatar chociażby. Jest, jest to jakaś modyfikacja, no.
Co odkrywcze było, to że wziął to mięso, pokroił w plasterki, a nie, nie mielił czy też siekał.
Plasterki, tak.
Yy, co? Tyle. No i stworzył do tego sos.
Tak, majonez.
Majonezowy taki sos. No i nazwał to danie, i tu jest cała największa ciekawostka, nazwał to danie carpaccio. Teraz skąd, bo, bo co, bo na świecie ogólnie jak ktoś tworzył dania, no to nazywało się to danie na cześć yy, wymyślającego, tak?
Albo wymyślającego, albo...
Albo dlatego, dla kogo się stworzyło to, tak?
Albo dla kogoś się stworzyło, tak. Bądź ktoś, kto był inspiracją.
Znaczy coś, tak, czyli mamy tort Pawlowej, yy, mamy sandwicha hrabiego, prawda? No mamy
Rybę po grecku. <laughs> Na cześć Greków.
<laughs> na cześć Greków oczywiście, mieszkających w Polsce chyba. No i tak, kim, kim był, dlaczego, co, dlaczego, dlaczego właściwie carpaccio?
Znaczy, dlaczego? No mogę powiedzieć, jak jest napisane i co książka na ten temat mówi, bo ja nie znajduję żadnej analogii w tym wszystkim.
Czy nie, ja znajduję, no ja widziałem dwa. Ja widziałem dwa obrazy. To tak się przybliżamy do tego, kto to był Carpaccio.
No dobra, no mówmy się, że w dziewięćdziesięciu procentach obrazów zawsze występuje kolor czerwony i biały, no.
Tak. Otóż pan Cipriani był zafascynowany malarzem, który nazywał się Carpaccio. Ten malarz bardzo w swojej sztuce wykorzystywał wedle legend różne odcienie koloru czerwonego. I w ten sposób jakby stworzone danie jest, kojarzyło się Ciprianiemu z obrazami Carpaccia i na cześć swojego ulubionego malarza nazwał danie Carpaccio. No i oto cała historia. A my dzisiaj robimy carpaccio klasyczne z parmezanem, z odrobiną rukoli, z truflą. I co najciekawsze, zmodyfikowaliśmy troszeczkę ten sos, który w oryginale był taki w cudzysłowie majonezowy, który stworzył pan Cipriani do tego dania. Myśmy go trochę zmodyfikowali. Jak go zmodyfikowaliśmy, pokażemy już w kuchni, jak będziemy przygotowywać danie.
No dobrze, będziemy już.
Tak? Będziemy. To co, idziemy?
No idziemy. Idziemy do kuchni.
Idziemy do kuchni.
Dzień dobry. Dzień dobry. Tak oto cudowną magią telewizji znaleźliśmy się w kuchni. Zaczniemy przygotowywanie od
Przygotowania produktów.
potrzebne nam do zrobienia naszego majonezu są następujące produkty. Jajko, znaczy się żółtko. Jajko całe.
Z białkiem. Żółtko, białko.
Z białkiem. Czyli jajko. Tak?
Ogólnie rzecz biorąc jajko, tak.
No tak, no. Anchois. Fileciki anchois. Gdzie to kupujemy najlepsze fileciki anchois?
W specjalistycznym sklepie Bex.
Ry? Dobrze. Rybex. Parmigiano Reggiano. Dostępne w każdym sklepie.
Sami starliśmy. Ważne, żeby w bloku sobie ścierać, nie kupować już startego.
Właśnie. Nie, kupu-, nie kupujcie Państwo startego, dlatego że starty szybko traci już tak naprawdę po otwarciu z paczki, jak się go wysypuje, on już połowa aromatu nie ma całkowicie. Lepiej kupić sobie cały, może nie cały blok.
No, kawałek, klinek taki.
Klinek sobie kupić, zetrzeć sobie przed samą produkcją. I odrobina soku z cytryny, wyciśniętego bez pestek. I
Olej słonecznikowy.
tak. Ogólnie mogą się Państwo spotkać z różnymi przepisami, żeby robić olej słonecznikowy, żeby używać oliwy i tak dalej. My używamy oleju słonecznikowego do wszystkich majonezów tak naprawdę od początku w restauracji, dlatego że jest on najbardziej łagodny. E,
Oliwa pozostawia goryczkę, która nie każdemu odpowiada.
tak, tak. Tym bardziej, że pracujemy na y, oliwach y, dość dobrych, które rzeczywiście mają tą wyczuwalną, mocną nutę oliwek samych w sobie, czyli tej, tej goryczki, która zawsze zostaje na końcu przy zjedzeniu dobrej oliwki. No to co, robimy?
Zaczynamy.
Robimy, zaczynamy. My przygotowujemy to w urządzeniu, które nazywa się blender.
Blender.
Podejrzewam, że część z Państwa nie posiada takiego sprzętu w domu. Wtedy można użyć urządzenia. Pokażemy takie urządzenie?
Tak, pokażemy, jak znajdziemy w tym naszym całym... O, jest. Proszę.
Jest urządzenie. Ta, takie urządzenie podejrzewam, że już część z Państwa posiada w domach.
Blender ręczny.
Blender ręczny. Filozofia jest ta sama, tylko że trzeba sobie trzymać to urządzenie, prawda? I ono tutaj tłuszczami sobie rozdrabnia.
Do prądu przede wszystkim trzeba podłączyć.
I prąd trzeba mieć też, tak, to jest też ważne. Jeżeli ktoś nie ma w domu prądu, wtedy jak babcia klasyczną trzepaczką, ubijaczką e, robimy, kręcimy sobie majonez.
Kręci.
E, no to co, zaczynamy. Wrzucamy jajeczko.
Wrzucamy żółteczko, fileciki anchois,
Fileciki anchois, czyli sardele.
czyli sardele.
Nie, sar nie sardynki, tylko sardele.
Nie sardynki, sardele suszone na słońcu w oliwie. I parmezan starty. Co ważne, przy urządzeniach miksujących my to wrzucamy w całości, bo i tak nam to się rozdrobni, natomiast jeżeli ktoś używa w domu ręcznej trzepaczki, ubijaczki, no to wiadomo, że trzeba sobie to rozdrobnić, to anchois jak najdrobniej, ten parmezan też jak najdrobniej. Zamykamy. Ważna rzecz. Ja tego w ogóle nie solę, dlatego że zarówno parmezan
Jakie anchois są już słone.
są słone i żeby... Trzeba pamiętać o tym w kuchni, że dodaję pieprzu trochę, że o wiele łatwiej jest dosolić produkt po zrobieniu, niż wyciągnąć z niego sól. Odpalamy maszynę i ważna rzecz przy produkcji majonezu, bardzo powoli dolewamy oliwę, olej, wszystkie te rzeczy płynne, dlatego że jak to wlejemy naraz, małe są szanse, że nam się to ładnie ukręci. Powoli wlewając, będzie to widoczne. Będziemy mieli ładny majonez. Teraz na sam koniec dodajemy sok z cytryny. Jest sok z jednej cytryny, żeby dodać tylko troszeczkę kwasowości. I majonez mamy gotowy. Podasz miseczkę?
Ja muszę pieczywa ukroję.
Też carpaccio musimy zrobić.
Dobrze, ale ja bym chciał spróbować, bym chciał.
Chcesz, chcesz sobie spróbować?
Ale o takim dobrym pieczywem jakim majonezem.
Majonezem jest jedna ważna rzecz. E, mianowicie on zaraz po przygotowaniu robi się bardzo ciepły. Więc trzeba pamiętać o tym, żeby go przygotować wcześniej. Proszę, zobacz. Git?
Aha, to jest majonez. Warto go schłodzić.
Tak, tak. Mm.
Ale tak jest dobry.
W ogóle, naprawdę, to jest majonez. Tutaj nie ma żadnego proszku. E, zrobienie, jak widać, nie jest chwila, moment. Można różne smaki dodawać. E, tworzyć, wymyślać.
No to może być jako baza sosu jakiegoś takiego zimnego.
Tak, tak.
Papryki można dać mielonej, kurkumy, ziół,
Teraz zależnie też od te, tego, ile, jak długo to będziemy kręcić, musztardy Dijon, e, jak długo będziemy kręcić, tak też e, Nam się zgęstnieje ten sos, prawda?
musztardy Dijon.
Dobra, sos mamy gotowy, chowamy go do lodówki.
Czemu nie dorwaliśmy?
I będziemy y, przygotowywali teraz y, carpaccio, czyli już samo mięso. Jesteśmy z powrotem. We are back. Yeah. Co teraz potrzeb... Co jest nam teraz niezbędne do wykonania naszej, naszego carpaccio? E, przede wszystkim
Solidny kawał mięsa.
solidny kawał mięsa, polędwicy. E, no fajnie jak, no, oczywiście, żeby to była polędwica wołowa. Fajnie jak jest polędwiczka cielęca, jeszcze fajnie jak jest dojrzewająca.
To najlepiej.
E, no trzeba szukać. E, dobrze schłodzić. Jak kroić? E, najlepiej, wiem, że mogą się niektórzy szefowie kuchni oburzyć, przymrozić i kroić bardzo ostrym nożem, bardzo ostrym nożem, cienkie plastry. E, można, jak ktoś ma maszynę taką w domu do krojenia, to kroić na maszynie. E, jak ktoś nie chce przymrażać mięsa, no to wychłodzi się tylko, żeby ono troszeczkę stężało i, i wtedy łatwiej się je nam kroi. E, z jakie inne produkty? Damy teraz, mamy tutaj taką niewidzialną rękę, która na maszynie, bo my mamy maszynę, więc na maszynie to pokroi. Przy, y, ukroi nam pierwszą warstwę. Podasz?
Podam. Już podaję.
Ale ładnie. No i talerzyk też jakbyś mógł podać.
Proszę bardzo.
Tak więc inne produkty, które są nam potrzebne do stworzenia naszego carpaccio, carpaccio w naszym wykonaniu. Parmezan pocięty w plastry, obieraczką zwykłą, taką do warzyw, elegancko się kroi. E, trufla. No tu mogą mieć Państwo problem z zakupieniem. E, my zaopatrujemy się w takie ciekawe produkty włoskie w sklepie Buon Gusto w Bielsku Białej. Można wejść sobie na stronę, robią też wysyłkę, można kupić truflę. W tym wypadku jest to trufla.
Letnia.
Trufla letnia, Estivo.
Estivo. Na ogół używana w gastronomii. Tak dalej, i tak dalej.
Dlatego, że jest najtańsza, ma aromat, ale jest tania, te inne trufle, czyli biała.
Biała i czarna to już są jakieś <clears throat> historie idące w tysiące euro i, i bardziej rzecz kolekcjonerska niż do jedzenia.
No, jest tak. E, także tu mamy tą truflę, e, mamy rukolę, sałatę z pieprzowym takim posmakiem e, i mamy oliwę truflową. E, oliwy zaopatrujemy się e, tutaj bezpośrednio. Marcin sprowadza oliwy centrum oliwy kropka com dot com dot com centrum oliwy kropka com.
Dot com. Olive
Polecamy. Yy, dlaczego polecamy? Bo, bo jest dobra, bo, bo jest prawdziwa, bo ma każda smakowa ma w sobie wrzucone duże kawałki, yy, w tym wypadku trufli, w innych wypadkach papryczek, rozmarynu i ziół.
Bo jest dobra? Bo możemy polecać? Papryczek, rozmarynu, ziół i tak dalej, i tak dalej.
Są naprawdę super aromatyczne i świetnie smakują. Zresztą od Marchesiego używamy wszystkich oliw w naszej restauracji.
Tak jest.
No to co, widzę, że już pierwsza warstwa nakrojona.
Proszę podać.
My tylko zaprezentujemy Państwu, jak, w jaki sposób myśmy to u nas w restauracji podawali.
Rąkę. Już podaję.
Proszę bardzo, mamy parmezan. Parmezan rozkładaliśmy między jedną a drugą warstwą. Tak? Myślisz, że tak jest ładnie?
Tak, myślę, że tak jest ładnie.
Ładnie. Między jedną a drugą warstwą. I teraz podamy.
Już podaję.
Teraz daliśmy do ukrojenia do drugiej warstwy. Mamy pokrojoną drugą warstwę i wykańczamy danie. Przede wszystkim solimy. Mięso lubi bardzo sól. Wciąga sól smak mięsa. Nie zapomnijmy o soli. Zdarza się to w wielu restauracjach.
Zdarza się.
Pieprzymy. Przelewamy oliwą, o której opowiadaliśmy. Proszę Cię, nałóż kopczyk. Kopczyk okolki. Ja w tym czasie plasterki trufli. Mógłbyś wyciągnąć majonez, tam już jest przełożony do małej miseczki. Ojej, ej, ej. Ciężko to idzie. Chlebek. Pieczywko naszego wypieku. Voila.
Voila, już podaję.
Już podaję. Danie gotowe. Smacznego. Dziękujemy, to już wszystko w tym odcinku. Mamy nadzieję, że było ciekawie. W następnym odcinku opowiemy, już będzie to domena Marcina, o...
O barze, o drinkach, o orzeźwiających drinkach. Coś, co można... Się, się Tak, upijemy się w pracy, tak.
Nie wiem, czyli jednym słowem, jak zawsze upijemy się w pracy. Zapraszamy bardzo za dwa tygodnie.
Tak jest. Do zobaczenia.
Polub, polubcie nas.